Piotr Lewandowski poprawił krawat po raz trzeci w ciągu ostatnich kilku minut. Lotnisko Chopina w Warszawie rozciągało się przed nim, ogromne i bezosobowe, wypełnione echującymi zapowiedziami opóźnionych lotów i gromkim turkotem kółek walizek na wypolerowanej podłodze. W wieku pięćdziesięciu siedmiu lat spędził na lotniskach więcej godzin, niż miał ochotę policzyć. Ale dzisiaj było inaczej. Dzisiaj czuł każdy jeden z tych lat ciążący na jego ramionach. Papiery rozwodowe zostały sfinalizowane trzy tygodnie temu. Jego narożny gabinet w centrum Warszawy wydawał się teraz mauzolem. Córka Anna nie oddzwaniała od sześciu miesięcy, a oto siedział w antracytowym garniturze, który kosztował więcej niż miesięczna pensja większości ludzi, czekając na lot do kolejnego hotelu w kolejnym mieście, gdzie nie znał nikogo i nikt nie znał jego. Poluzował nieco krawat i przesunął dłonią po ciemnych włosach, które jak zawsze miał starannie zaczesane do tyłu. Jego zegarek, drogi egzemplarz, który kupił sobie w zeszłym roku na świętowanie zamknięcia wielkiego kontraktu, połyskał w fluorescencyjnym świetle. Pamiętał, jak puste było tamto świętowanie. Szampan w samotności w pokoju hotelowym. Piotr był przedsiębiorcą, który zbudował imperium od zera. Firma konsultingowa, którą założył dwadzieścia lat temu w małym biurze na Mokotowie, teraz miała oddziały w całej Polsce i kilka w Czechach. Był człowiekiem, którego wszyscy podziwiał w biznesie. Miał wszystko. Pieniądze, prestiż, szacunek. Tylko dlaczego czuł się tak pusty? Rozwód z Marią był bolesny, ale nieunikniony. Dwadzieścia pięć lat małżeństwa skończyło się ciągnącymi się przez lata pretensjami o jego nieobecność, o wybieranie biznesu zamiast rodziny, o przegapione urodziny Anny, o weekendy spędzone w biurze zamiast na spacerach po Łazienkach. Maria miała rację. Zawsze miała rację, a on zawsze miał wymówki. Anna, jego córka, była teraz dwudziestoczteroletnią studentką prawa w Krakowie. Kiedyś była tatusiem, małą dziewczynką, która czekała na niego przy oknie, gdy wracał z podróży służbowych. Teraz, gdy dzwonił, nie odbierała. Gdy pisał es em esy, odpowiadała jednym słowem. Gdy próbował odwiedzić ją w Krakowie, była zajęta. Wiedział, że to jego wina. Wiedział, że gdy ona go potrzebowała, on był w kolejnym meetingu, na kolejnej konferencji, w kolejnym samolocie.
Piotr wpatrywał się w nic konkretnego, gdy cichy głosik przebił się przez jego myśli. Przepraszam, panie. Spojrzał w dół i zobaczył przed sobą małą dziewczynkę. Mogła mieć najwyżej cztery lata, z jasnymi włosami, które opadały delikatnie wokół cherubińskiej buzi. Nosiła czerwony płaszczyk, który był chyba o rozmiar za duży, i beżową czapkę z dzianiną z małymi kociuszkami na głowie. Miętowy plecak z kotem wisiał na jej małych ramionach. Jej niebieskie oczy były szeroko otwarte i błyszczały od niewylewanych łez. Czy pan też się zgubił? Zapytała drżącym głosikiem. To pytanie uderzyło Piotra jak fizyczny cios. Zgubiony? Tak, dokładnie tak się czuł. Nie w dosłownym sensie, ale we wszystkich pozostałych aspektach, które się liczyły. Uklęknął powoli, sprowadzając się na jej poziom. Kolana zaprotestowały lekko, kolejne przypomnienie o zbliżającej się starości. Może jestem, powiedział delikatnie, zaskoczony szczerością we własnym głosie. Czy ty się zgubiłaś, kochanie? Jej dolna warga zadrżała. Nie mogę znaleźć mojej mamy. Była tutaj, a potem jej nie było. I teraz nie wiem, gdzie poszła. Jedna łza stoczył się po jej policzku. Serce Piotra ścisnęło się. Pomyślał o Annie w tym wieku. O tym, jak zawsze sięgała po jego rękę, gdy przechodzili przez ulicę. Jak wierzyła, że może naprawić wszystko, zanim długie godziny pracy i nieobecności na akademiach zbudowały między nimi mur, który teraz wydawał się nie do pokonania. Będzie dobrze, powiedział cicho, sięgając do kieszeni po chusteczkę. Staroświecki nawyk, którego nauczył go własny ojciec. Delikatnie wytarł jej łzę. Jak masz na imię? Zuzia, powiedziała cicho. To piękne imię. Ja jestem Piotr. Uśmiechnął się do niej pierwszym, szczerym uśmiechem, który pojawił się na jego twarzy od tygodni. Zuzia, twoja mama na pewno cię teraz szuka i bardzo się martwi. Co powiesz, żebyśmy znaleźli kogoś, kto pomoże nam ją odnaleźć? Zuzia kiwnęła głową, wyciągając rękę, aby złapać jego dłoń z zaufaniem, które go pokorzyło. Jej małe palce oplotły się wokół jego i coś w piersi Piotra, coś, co myślał, że zdrętwiało lata temu, zaczęło się budzić do życia. Szli razem przez terminal. Małe nogi Zuzi robiły dwa kroki na każdy jego jeden. Piotr zwolnił swoje zwykle szybkie tempo, dostosowując się do jej kroku. Kiedy ostatni raz zwolnił dla kogokolwiek? Czy pan dużo podróżuje? Zapytała Zuzia, patrząc na niego tymi nieprawdopodobnie niebieskimi oczami. Tak, przyznał Piotr. Prawdopodobnie za dużo.
To brzmi samotnie, powiedziała z prostą mądrością, którą posiadają tylko dzieci. Piotr poczuł, jak ściska mu się gardło. Czasami tak jest. Moja mama mówi, że każdy kogoś potrzebuje, kontynuowała Zuzia, lekko kołysząc ich połączonymi dłońmi podczas chodzenia. Mówi, że nikt nie powinien być sam. Twoja mama brzmi bardzo mądrze. Docierali do punktu informacyjnego, gdzie miła kobieta po sześćdziesiątce spojrzała na nich. Na identyfikatorze było napisane Grażyna, a jej oczy natychmiast złagodniały na widok Zuzi. O kochanie, powiedziała Grażyna, czy ktoś się zgubił? Zanim Piotr zdążył odpowiedzieć, usłyszał krzyk z drugiej strony terminala. Zuzia! Zuzia! Kobieta około trzydziestu paru lat biegła w ich kierunku, twarz blada ze strachu, oczy czerwone od płaczu. Miała na sobie dżinsy i niebieski sweter, brązowe włosy związane w niedbały kucyk. Wyglądała na wyczerpaną, przerażoną i ulżoną jednocześnie. Mamusiu! Zuzia wypuściła rękę Piotra i pobiegła do matki, która podchwyciła ją i trzymała tak mocno, że Piotr widział, jak drżą jej ręce. O Boże, o, dzięki Bogu! Powtarzała kobieta, obsypując buziakami głowę Zuzi. Mówiłam ci, żebyś została dokładnie tam, gdzie cię zostawiłam, gdy szłam po bilety. Odwróciłam się, a ciebie nie było. Tak się bałam, kochanie. Tak bardzo się bałam. Piotr cofnął się, czując się nagle nie na miejscu. Jego rola w tym małym dramacie była zakończona. Powinien wrócić do swojego miejsca, do telefonu, do e-maili, do wygodnego odrętwienia, którym owinął się jak zbroją. Ale Zuzia wskazywała na niego. Mamusiu, to pan Piotr. Pomógł mi. On też był zagubiony, ale w inny sposób niż ja. Kobieta spojrzała na Piotra, naprawdę na niego spojrzała i zobaczył rozpoznanie w jej oczach. Nie jego twarzy, ale czegoś głębszego. Podeszła, wciąż trzymając Zuzię na biodrze. Nie wiem, jak panu podziękować, powiedziała, a jej głos załamał się z emocji. Jestem Katarzyna, Katarzyna Kowalska. Pan to... Zatrzymała się, wycierając oczy wolną ręką. Pan nie ma pojęcia, co to dla mnie znaczy. Cieszę się, że jest bezpieczna, powiedział Piotr. Jego własny głos był bardziej chropowaty niż zwykle. To niezwykła mała dziewczynka. Tak jest. Katarzyna postawiła Zuzię, ale nadal trzymała ją za rękę. Przepraszam, wciąż drżę. Jedziemy odwiedzić moją matkę. Ona nie czuje się dobrze. Rak, czwarty stadium. I już byłam tak zestresowana tym wyjazdem i upewnianiem się, że mamy wszystko. A potem nie mogłam znaleźć Zuzi i po prostu zatrzymała się, widocznie zawstydzona tym, jak dużo podzieliła się z nieznajomym. Nie musi się pani tłumaczyć, powiedział cicho Piotr.
Rozumiał być może więcej niż ona wiedziała, jak to jest czuć się, jakby się tonęło. Piotr sam pamiętał śmierć swojego ojca. Stanisław Lewandowski był prostym inżynierem, który pracował w hucie w Nowej Hucie przed transformacją. Gdy zakład upadł, ojciec nigdy się już nie pozbierał. Piotr obiecał sobie, że nigdy nie będzie zależny od nikogo, że zbuduje coś własnego. I zbudował. Ale po drodze zagubił wszystko, co naprawdę się liczyło. Zuzia pociągnęła za rękaw jego marynarki. Panie Piotrze, czy pan nadal jest zagubiony? Spojrzał na nią, na tę małą osobę, która pojawiła się w jego życiu na może dziesięć minut i jakoś przejrzała go na wylot. Mógł zlekceważyć to pytanie, wymyślić jakąś wymówkę i odejść. To właśnie zrobiłby miesiąc temu, rok temu, może nawet całe swoje dorosłe życie. Zamiast tego uklęknął ponownie. Wiesz co, Zuzia? Myślę, że może nie jestem tak zagubiony, jak myślałem. Bo pan mi pomógł? Zapytała. Tak, powiedział, uświadamiając sobie, że to prawda, bo ci pomogłem. Oczy Katarzyny napełniły się nowymi łzami. Nie chcę zatrzymywać pana przed lotem, ale czy zechciałby pan usiąść z nami na chwilę przed naszym odlotem? Myślę, że potrzebuję kilku minut, żeby się uspokoić. A Zuzia wydaje się bardzo pana polubić. Piotr sprawdził zegarek, automatyczny gest. Miał czterdzieści minut do odprawy. Mógł usiąść w salonie biznesowym, wypić szkockiej, odpowiedzieć na e-maile, tę samą rutynę, którą wykonywał setki razy wcześniej. Chętnie, usłyszał, jak mówi. Znaleźli miejsca razem przy oknach, skąd mogli obserwować startujące samoloty. Zuzia usiadła między nimi, plotkując o ogrodzie babci i kocie imieniem Mruczek oraz o tym, jak nauczyła się liczyć do dwudziestu. Katarzyna i Piotr rozmawiali w sposób, w jaki czasami rozmawiają nieznajomi, ze szczerością, która może być niemożliwa z ludźmi, którzy cię znają. Opowiedziała mu o mężu, żołnierzu, który został zabity w Iraku cztery lata temu podczas misji NATO. O tym, jak trudno było wychowywać Zuzię samotnie. O tym, jak matka była jej ostoją przez cały ten czas i jak przerażona była tym, że ją straci. Piotr też się znalazł w opowiadaniu. Naprawdę opowiadaniu w sposób, w jaki nie robił tego od lat. O małżeństwie, które się rozpadło, bo przedkładał wszystko inne nad nie. O córce, która teraz wydawała się jak obca. O wspinaniu się po drabinie przez trzydzieści lat tylko po to, żeby dotrzeć na szczyt i stwierdzić, że widok jest pusty i zimny. Przepraszam, powiedział w pewnym momencie. Pani nie potrzebuje słuchać tego wszystkiego. Właściwie, powiedziała cicho Katarzyna, myślę, że pan musiał to powiedzieć. Zuzia zasnęła opartej o ramię Piotra, jej kocią czapkę lekko przekrzywioną.
Spojrzał na jej spokojną twarz i poczuł, jak coś pęka w jego wnętrzu, coś, co było zamarznięte zbyt długo. Mam córkę, powiedział cicho. Anna. Ma teraz dwadzieścia cztery lata. Przegapiłem jej dzieciństwo. Zawsze byłem w pracy, zawsze podróżowałem. Zawsze mówiłem sobie, że to dla niej, dla rodziny, żebyśmy mogli mieć ładne rzeczy. Zatrzymał się, słowa były bolesne. Ale to, czego potrzebowała, to ja. A teraz nawet nie odbiera moich telefonów. Nigdy nie jest za późno, powiedziała Katarzyna. Dopóki oboje oddychacie, nigdy nie jest za późno. Nie wiem, co jej powiedzieć, nie wiem, jak to naprawić. Może zacznij od powiedzenia jej dokładnie tego, co właśnie mi powiedziałeś, że wiesz, że popełniłeś błędy, że przepraszasz, że chcesz spróbować. Piotr spojrzał na nią. Czy to naprawdę takie proste? To wcale nie jest proste, powiedziała Katarzyna. To prawdopodobnie najtrudniejsza rzecz, jaką kiedykolwiek zrobisz. Ale alternatywa, poddanie się, pozostanie zgubionym. Czy to naprawdę jest łatwiejsze? Przez głośnik rozległo się ogłoszenie. Lot Katarzyny do Gdańska był wywoływany do odprawy. Jej matka mieszkała w małej miejscowości pod Gdańskiem nad morzem. Katarzyna opowiadała, że to było miejsce, gdzie ona i Zuzia spędzały najszczęśliwsze chwile. Spacery po plaży, zbieranie bursztynu, słuchanie opowieści babci o starych czasach. Zuzia poruszyła się i otworzyła oczy. Spojrzała na Piotra i uśmiechnęła się. Musi pan zadzwonić do swojej córki, powiedziała z absolutną pewnością. Powiedzieć jej, że ją pan kocha. Mój tata jest w niebie i nie mogę już mu nic powiedzieć, ale pan może powiedzieć swojej córce, więc pan powinien. Piotr poczuł, jak łzy kłują go w oczy. Masz rację, Zuzia. Powinienem. Katarzyna zebrała ich rzeczy, a Zuzia założyła plecak. Wstali, a Piotr wstał z nimi. Dziękuję, powiedziała Katarzyna, wyciągając rękę, aby ścisnąć jego dłoń. Za znalezienie Zuzi, za siedzenie z nami, za... za przypomnienie mi, że wciąż są dobrzy ludzie na świecie. Dziękuję, powiedział Piotr, za przypomnienie mi, że nie jest za późno, żeby zostać jednym z nich. Zuzia rzuciła się mu na nogi w gwałtownym uścisku. Papa Piotr, mam nadzieję, że znajdzie pan drogę do domu. Papa Zuziu, uważaj na mamę, dobrze? Patrzył, jak idą w kierunku swojej bramki. Zuzia odwróciła się dwa razy, żeby pomachać. Pomachał z powrotem za oba razem, stojąc tam długo po tym, jak zniknęli w tłumie. Potem Piotr wyciągnął telefon.
Jego palec zawisł nad imieniem Anny w kontaktach. Serce biło mu mocniej niż podczas każdej prezentacji biznesowej. To było straszniejsze niż każde negocjacje w sali konferencyjnej. To było prawdziwe. Nacisnął połączenie. Jeden sygnał, dwa, trzy. Prawie się rozłączył. Tata! Głos Anny. Tak długo go nie słyszał. Brzmiał zmęczenie, niepewnie. Anna, cześć, ja... Zatrzymał się. Wszystkie wcześniej przećwiczone słowa wyparowały. Wiem, że prawdopodobnie jestem ostatnią osobą, od której chcesz teraz usłyszeć. Cisza. Właśnie. Spotkałem dzisiaj kogoś, małą dziewczynkę, która się zgubiła i zapytała mnie, czy ja też jestem zagubiony. I zdałem sobie sprawę, że jestem zagubiony od bardzo długiego czasu. Wziął oddech. Byłem zagubiony, Anna. I sprawiłem, że ty też się poczułaś zagubiona. Nie było mnie dla ciebie. Wybierałem pracę zamiast ciebie, zamiast twojej matki, zamiast wszystkiego, co naprawdę się liczyło i bardzo, bardzo mi przykro. Więcej ciszy. Słyszał jej oddech. Nie oczekuję, że mi wybaczysz, kontynuował. Słowa teraz wylewały się z niego. Nawet nie wiem, czy zasługuję na szansę naprawienia rzeczy, ale chcę spróbować. Jeśli mi pozwolisz, chcę spróbować. Chcę cię poznać, prawdziwy ciebie, takiej, jaką jesteś teraz. Chcę usłyszeć o twoim życiu, twoich marzeniach, o tym, co cię uszczęśliwia. Chcę być twoim ojcem, nie tylko z nazwy, ale naprawdę być dla ciebie. Usłyszał dźwięk, który mógł być szlochem. Tato. Jej głos był przejęty łzami. Tak długo czekałam, żeby usłyszeć coś takiego od ciebie. Wiem. Bardzo mi przykro, że musiałaś czekać. Przykro mi za to wszystko. Gdzie teraz jesteś? Piotr spojrzał na swój bilet lotniczy. Spojrzał na bramkę, gdzie kolejny anonimowy lot czekał, żeby zabrać go do kolejnego anonimowego miasta. Pomyślał o dyrektorze, który czekał na spotkanie z nim, o kontrakcie, który wisiał w zawieszeniu. W ciągu ostatnich dwudziestu lat zbudował firmę wartą miliony złotych. Miał klientów w całej Europie. Jego biuro na czterdziestym piętrze w centrum Warszawy miało widok na cały Pałac Kultury. Był członkiem najbardziej ekskluzywnych klubów biznesowych. Jego zdaniem pytano się w największych gazetach gospodarczych. Ale co mu to wszystko dawało, skoro nie miał z kim tego dzielić? Potem pomyślał o małej ręce Zuzi w swojej, o cichej mądrości Katarzyny, o tym, co znaczy być naprawdę zgubionym i co znaczy w końcu znaleźć drogę do domu. Na lotnisku mam lecieć do Berlina na spotkanie. Czy będziesz lecieć? Nie, powiedział, nie będę. Czy byłoby w porządku, gdybym zamiast tego przyjechał dziś do ciebie? Teraz? Usłyszał śmiech Anny przez łzy. Tak, tato, to byłoby...
To byłoby naprawdę w porządku. Piotr już szedł w kierunku kasy biletowej. Będę tam tak szybko, jak tylko mogę. I Anna, tak? Kocham cię. Powinienem mówić to częściej. Powinienem pokazywać to częściej. Ale cię kocham. Ja też cię kocham, tato. Kupił nowy bilet do Krakowa, gdzie mieszkała Anna, gdzie czekała jego córka. Gdy siedział w innym terminalu, czekając na inny lot, czuł się lżejszy niż przez lata. Jego telefon bazował. E-mail od asystentki pytający, gdzie jest, dlaczego nie złapał lotu do Berlina. Jego partnerzy biznesowi będą wściekli, może straci kontrakt. Rok temu, nawet miesiąc temu, to wprawiłoby go w panikę. Teraz po prostu odpowiedział: sytuacja rodzinna, wyjaśnię później. Bo to była sytuacja awaryjna w pewnym sensie. Awaria życia na pół przeżytego, szans prawie przegapionych, miłości prawie na zawsze utraconej. Pomyślał o Zuzi. Zastanawiał się, czy dotarła bezpiecznie do domu babci. Miał nadzieję, że jej babcia pokona wszystkie przeciwności, że będzie żyć, aby zobaczyć, jak Zuzia dorasta. Miał nadzieję, że Katarzyna znajdzie spokój i wsparcie w swojej podróży. Miał nadzieję, że oboje wiedzą, jaki dar mu dzisiaj dały. Czasami aniołowie pojawiają się w najbardziej nieoczekiwanych formach. Czasami są to małe dziewczynki z kocimi czapkami i mądrością przewyższającą ich lata. Czasami są to wyczerpane matki, które dzielą się prawdą z nieznajomymi. Czasami są to momenty łaski w zatłoczonych terminalach, które przypominają nam, kim mamy być. Piotr był zagubiony, ale pomagając komuś innemu znaleźć drogę, znalazł własną ścieżkę do domu. Gdy ogłoszono jego lot, pozwolił sobie na uśmiech. Naprawdę się uśmiechnąć. Taki uśmiech, który sięgał jego oczu i rozgrzewał serce. Jechał zobaczyć się z córką. Zaczynał od nowa. Będzie próbować. To nie będzie łatwe. Lata dystansu nie da się przezwyciężyć w jeden dzień. Ale Zuzia miała rację. Wciąż mógł powiedzieć Annie, że ją kocha. Wciąż mógł spróbować. I to zmieniało wszystko. W samolocie lecącym do Krakowa Piotr myślał o wszystkich rzeczach, o których chciał porozmawiać z Anną. O jej studiach prawniczych na Uniwersytecie Jagiellońskim, o jej planach na przyszłość, o jej przyjaciołach. Chciał wiedzieć, czy wciąż lubi czytać książki fantasy, jak gdy była mała i zaczytywała się w Wiedźminie Sapkowskiego. Czy wciąż marzy o podróżach po świecie, o zwiedzaniu wszystkich miejsc, o których opowiadał jej, gdy wracał z podróży służbowych, ale nigdy nie zabrał jej ze sobą. Czy ma kogoś w sercu, może jakiegoś młodego prawnika lub studenta, z którym dzieli swoje marzenia? Myślał też o wszystkich przeprosinach, których był jej winny.
Za każde niezwrócone połączenie, za każdą przegapioną kolację, za każdy raz, gdy wybrał spotkanie biznesowe zamiast szkolnego przedstawienia. Za każdy moment, gdy była gotowa mu zaufać, a on był gdzie indziej, w Berlinie, Pradze czy Budapeszcie, budując swoje imperium kosztem jej dzieciństwa. Pamiętał, jak Anna w wieku ośmiu lat czekała na niego przy oknie, gdy obiecał, że wróci na jej akademię z okazji Dnia Matki. Zamiast tego utknął na lotnisku w Frankfurcie z powodu opóźnionego lotu i kolejnego kluczowego spotkania. Maria powiedziała mu potem, że Anna płakała tej nocy, mówiąc, że tata więcej kocha swoje spotkania niż ją. Te słowa wciąż go bolały, bo wiedział, że dziecko miało rację. Flight trwał tylko godzinę, ale dla Piotra każda minuta była wiecznością wypełnioną wspomnieniami i nadzieją. Za oknem samolotu widział polskie pola, małe miasta, autostrady prowadzące do różnych części kraju, który tak dobrze znał jako biznesmen, ale którego nie dostrzegał jako ojciec zbyt zajęty karierą. Gdy samolot lądował na krakowskim lotnisku Balice, poczuł motyle w żołądku, jak nastolatek idący na pierwszą randkę. To było straszne i ekscytujące jednocześnie. W jego kieszeni brzęczał telefon. Prawdopodobnie kolejne wiadomości od partnerów biznesowych, klientów, asystentki. Ale po raz pierwszy w życiu całkowicie je zignorował. Anna czekała na niego w hali przylotów. Rozpoznał ją natychmiast, mimo że wyrosła z tej małej dziewczynki, którą pamiętał. Była piękna, wysoka jak jej matka, ale miała jego oczy i determinację w spojrzeniu, którą rozpoznał jako swoją własną. Nosiła prosty czarny płaszcz i miała włosy związane w kucyk. Wyglądała dojrzale, mądrze, niezależnie. Gdy ich spojrzenia się spotkały, oboje zaczęli płakać. Tato, szepnęła, gdy ją objął, a jej głos miał tę samą czułość, którą pamiętał z jej dzieciństwa. Kochanie, odpowiedział, nie mogąc uwierzyć, że naprawdę tutaj była w jego ramionach. Tak bardzo cię kochałem, zawsze, nawet gdy nie potrafiłem tego pokazać, nawet gdy byłem najgorszym ojcem na świecie. Nie byłeś najgorszy, szepnęła Anna. Byłeś tylko nieobecny, ale teraz jesteś tutaj. Stali tak długo w holu przylotów, oboje płaczący, oboje próbujący nadrobić lata straconych uścisków. Ludzie przechodzili obok nich, niektórzy patrzyli z uśmiechem na tę scenę pojednania, ale Piotr nie dbał o to. Wszystko, na czym mu zależało, było właśnie tutaj, w jego ramionach. Mamy dużo do nadrobienia, powiedziała Anna, gdy w końcu się rozłączyli. Mamy całe życie, odpowiedział Piotr, i tym razem nie zmarnuję ani jednej chwili. Obiecuję ci to.
Wyszli razem z lotniska, ojciec i córka, rozmawiając jak dawno nie rozmawiali. Piotr opowiedział jej o Zuzi i Katarzynie, o tym, jak mała dziewczynka zadała pytanie, które zmieniło wszystko. O tym, jak w ciągu jednego popołudnia na lotnisku zrozumiał, co naprawdę się w życiu liczy. Anna opowiedziała mu o swoich studiach, o fascynacji prawem karnym, o swoich przyjaciołach na uniwersytecie, marzeniach o zostaniu prokuratorem, żeby pomagać ludziom, zwłaszcza kobietom i dzieciom, którzy stali się ofiarami przemocy. Opowiedziała też o Michale, koledze z roku, który był miły i inteligentny, ale nie chciała się spieszyć z niczym poważnym. Chcę, żebyś go poznał, powiedziała nieśmiało, ale tylko jak będziesz gotowy. Nie chcę znowu cię płoszyć. Piotr zatrzymał się i spojrzał na córkę. Anna, nigdy więcej mnie nie spłoszysz. Chcę poznać wszystkich ludzi, którzy są ważni w twoim życiu. Chcę być częścią twojego świata, jeśli mi pozwolisz. Gdy jechali taksówką przez Kraków, mijając Wawel, Sukiennice, wszystkie te miejsca, które znał jako turysta biznesowy, ale nigdy nie pokazał córce, Piotr pomyślał o wszystkich latach, które stracił, ale też o wszystkich latach, które miał przed sobą. Nie mógł cofnąć czasu, ale mógł zacząć od dzisiaj. Mógł być ojcem, którego Anna zasługiwała. Mógł być mężczyzną, którym chciał być. Tato, powiedziała Anna cicho, gdy dojeżdżali do jej mieszkania. Cieszę się, że w końcu wróciłeś do domu. Dom. To słowo brzmiało inaczej niż jego luksusowy apartament w Warszawie, inaczej niż jego biuro, inaczej niż wszystkie hotele na całym świecie. Dom był tam, gdzie jego córka, gdzie miłość, którą prawie zmarnował, ale jeszcze mogła zostać uratowana. Samolot lecący bez niego do Berlina był teraz prawdopodobnie w powietrzu. Kontrakt mógł zostać stracony. Jego partnerzy biznesowi prawdopodobnie dzwonili z wściekłością. Ale po raz pierwszy w życiu Piotr Lewandowski nie dbał o biznes. Dbał o to, co naprawdę się liczyło. Dziękuję, szepnął w kierunku nieba, myśląc o małej Zuzi z kocią czapką, która zadała pytanie zmieniające życie. Czasami potrzebujemy dziecka, żeby przypomnieć nam, kim jesteśmy. Czasami potrzebujemy się zagubić, żeby w końcu znaleźć drogę do domu. A gdy ziemia oddaliła się pod nim i chmury objęły samolot w swoje miękkie, szare ramiona podczas wcześniejszego lotu z Warszawy, Piotr Lewandowski zamknął oczy i szepnął modlitwę wdzięczności za lotniskowych aniołów i drugie szanse oraz prostą, głęboką prawdę, że nigdy nie jest za późno, aby znaleźć drogę z powrotem do miłości.